Cześć! W tym odcinku pokażę wam pełną rozgrywkę Villagers of the Oak Dell, czy też po prostu mieszkańców Dębowej Krainy. Jest to wykreślana eurogra o budowie miasta, w której zbieramy surowce oraz odpalamy kombosy, aby oczywiście na koniec zdobyć jak najwięcej punktów. Jest to tytuł dwóch autorów. Pierwszym z nich jest Przemysław Fornal, znany z Terakotowej Armii, a drugi to Michał, który ma na głowie zdecydowanie więcej włosów ode mnie, a możecie go znać z Board News. Kampania na Kickstarterze startuje szesnastego października i będziecie mogli wesprzeć projekt w formie print and play za jedyne pięć euro. Przedstawię wam zasady, biorę się za rozgrywkę, a na końcu jakoś to podsumuję. Aby zacząć rozgrywkę, potrzebujemy arkusz miasta, arkusz z zasobami, cztery kości do gry, tyle pionków, ile mamy graczy, maksymalnie cztery, karty z zadaniami są podzielone na trzy grupy A, B oraz C. Z każdej z tych grup losujemy po jednej karcie. Osoba, która wykona dane zadanie, zdobywa przypisane do niej punkty, ale o tym za chwilę. Do tego jakiś pisak i możemy zaczynać. Podczas rozgrywki rzucamy kośćmi i dane wyniki przydzielamy na arkuszu. Szóstka do szóstki, kolejna szóstka, czarna dwójka i biała jedynka. W momencie, kiedy trafimy na miecz, zaznaczamy go na naszym arkuszu. Będą to minusowe punkty na koniec gry, ale możemy te miecze zrównoważyć naszymi rycerzami. Do każdego wyniku na kościach przypisane są różnego rodzaju zasoby. Mamy drogę, którą możemy łączyć kolejne punkty na mapie miasta. Mamy osadników, których możemy przydzielać do magazynu albo właśnie jako rycerzy. Mamy kilof, którym możemy kopać w kopalniach i zdobywać kolejne surowce. Miecz to już wiecie, że mamy za niego minusowe punkty, jeżeli nie jest broniony przez rycerzy. Drewno, którym budujemy budynki, albo rozszerzamy nasze granice. Za co tak naprawdę możemy punktować? Za cztery pomarańczowe budynki. Konkretnie w tym przypadku za każdy słupek graniczny zdobywamy dwa punkty, trzy punkty za każdy rząd zebranego złota, dwa punkty za każdego rycerza, czy też cztery punkty za każdy zaznaczony obszar. Kolejna punktacja jest za nasze zadania. Tutaj akurat wylosowałem, że muszę zbudować budynki koloru ciemnoszarego, połączyć drogi między szarą flagą a żółtą, czy też zrekrutować ośmiu rycerzy. Akurat w solo to nie ma znaczenia, ale osoba, która zrobi to pierwsza albo w tej samej rundzie co przeciwnik, zdobywa punkty po lewej stronie karty, druga osoba po prawej, a kolejna już nie zdobywa punktów. Kolejne punkty za nasze kopalnie, punkty za nasz magazyn oraz minusowe punkty za miecze. I to łącznie daje naszą punktację końcową. No to zaczynamy. Na początku zaznaczamy rundę pierwszą oraz rzucamy kośćmi.
Czwóreczka, szóstka, kolejna czwórka oraz biała piątka. I wybieramy sobie jedną z nich. Od czego by tutaj zacząć? Może zacznę od osadników. Pierwsze co, osadnik. Patrząc na nasze zadanie, dobrze byłoby zaznaczyć rycerza. Także skreślamy go. Przy okazji będziemy chronić nasze królestwo. Jeszcze nie wspomniałem o jednej rzeczy, że w momencie jak dojdziemy do czerwonej flagi, czyli po czwartej rundzie, w tym momencie uruchamiają się budynki, które posiadają czerwone flagi. Dlatego dobrze jest mieć ich kilka zbudowanych właśnie przed tym momentem. Dzięki temu możemy odpalać przepiękne kombosy. Dobra, rycerz zaznaczony. Następnie przesuwamy pionka niżej. Tutaj mamy zasób drewno. No to co, ciemnoszare budynki. To pewnie by się przydał taki budynek, który jeszcze będzie nam generował coś z czerwonej flagi. No to powiedzmy, że chcę ten budynek generujący złoto. Zaznaczam tutaj ten oto zasób. Kolejna faza to właśnie magazyn. Patrzymy, ile mamy w danym kolorze zaznaczonych naszych osadników. W tym momencie nie mam żadnego, dlatego nie mogę tutaj zaznaczyć sobie kropki. W momencie, kiedy dojdziemy do jakiegoś zasobu, od razu go zdobywamy. Z tego co widziałem, w finalnym arkuszu gry dany zasób również jest zaznaczony kropką. Żeby nie mylić, czy wystarczy dojść do tego punktu i od razu go zdobywamy, czy musimy jeszcze go po prostu zaznaczyć. W tym momencie będziemy go zaznaczać i wtedy dopiero go zdobywać. Ale w finalnej grze może to się jeszcze zmienić. No dobrze, przy zielonym nie mam nic, czyli nic nie mogę skreślić. Runda pierwsza za nami, zaczynamy drugą. Skreślamy, rzucamy kośćmi, zielona jedynka, czarna piątka oraz żółta czwórka. W momencie, kiedy wypadnie nam jakikolwiek mieczyk, od razu musimy go zaznaczyć. I dobrze, że mamy naszego rycerza. Na razie nie mamy minusowych punktów. Dobra, jedną rzecz ominąłem. W momencie, kiedy zaznaczyłem rycerza i nie ma nad nim mieczyka, zaznaczam od razu to złoto, które jest pod nim. Powinienem zaznaczyć jeszcze to złoto. I tutaj na złocie macie takie kropki, które oznaczają, że jak zakreślimy takie złoto, możemy sobie wybrać jeden z zasobów, który od razu musimy użyć. No dobra, teraz jaki bym chciał mieć zasób? Chyba dalej robimy to samo. Również biorę na wszelki wypadek rycerza. Zaznaczam rycerza, nie mamy mieczyka, czyli otrzymuję złoto. W momencie, kiedy otrzymałem złoto, otrzymuję zasób. I w tym momencie wybiorę sobie drogę. Drogę zawsze zaczynamy od naszego zamku. Nie mogę sobie zacząć po prostu między tą flagą, a na przykład tym kilofem. Czyli zaczynam od tego zamku i co chciałbym zdobyć? Pójdziemy sobie do naszej ciemnoszarej flagi. W tym momencie zdobywam ciemnoszarą flagę, którą również zaznaczam na arkuszu. Przesuwamy naszego ludzika, zdobywamy drewno. I w tym momencie mam drewno i mam zbudowany budynek. W momencie, kiedy będziemy właśnie na czerwonej fladze, dostaniemy trzy złota. Kolejna faza magazyny. Nie mamy zaznaczonego zielonego ludzika, nic nie mogę zaznaczyć. Może troszeczkę się tutaj pośpieszyłem, mogłem zrobić coś innego, ale tak to właśnie wygląda. Runda trzecia. Zaznaczamy.
Rzucamy kośćmi. Czarna dwójka, żółta dwójka, szóstka biała i zielona czwórka. Skoro na razie nasz zamek jest bezpieczny, mamy więcej rycerzy niż mieczy, wybiorę wtedy żółty kolor, czyli drogę. Połączę ją do kilofa, zdobywamy kilof i w tym momencie możemy kopać. Musimy wybrać górną kratkę, tutaj widzicie takie strzałki, a następnie możemy, jeżeli znowu zdobędziemy kilof, zaznaczać kratki, które są obok już wcześniej zaznaczonej. W tym momencie również wykopiemy sobie drogę, idziemy dalej z drogą i mamy flagę. I to jest też flaga z naszego zadania. Mam flagę szarą, czyli zaznaczę sobie tutaj. I kolejny jest nasz osadnik, żółty osadnik. Zaznaczamy osadnika. Przechodzimy do fazy magazynów, patrzymy, ile mamy w żółtym kolorze, jednego, zaznaczamy jedną kropkę. Runda czwarta. Po tej rundzie, jak widzicie, będzie już czerwona flaga. Rzucamy kośćmi. Biała trójka, zielona piątka, czarna szóstka i żółta czwórka. Co by tutaj teraz zrobić? Co my potrzebujemy? Tutaj dobrze byłoby zdobyć drewienko, wtedy będziemy mogli zaznaczyć dwa punkty w naszym magazynie, byśmy zdobyli kolejnego workera. Droga na razie nam nie jest potrzebna. No dobra, potrzebuję drewno, no to jadę z drewnem. Wybieram żółty, zaznaczamy drewno i mamy zbudowany kolejny budynek. I od razu zaznaczam dwa ciemnoszare punkty w naszym magazynie. Jeszcze jeden i będę mógł wybrać kilof. Tu sobie zaznaczę, że to już mam zrobione. Przechodzimy do osadnika. Żółty osadnik, powiedzmy, że sobie go zaznaczę w magazynie. Dzięki temu będziemy mogli zdobyć kolejnego osadnika, którego pewnie przydzielę na rycerza. I przechodzimy do fazy magazynów. Zaznaczam dwie żółte kropki. Jest kropka i jest nasz osadnik, którego teraz mogę wykorzystać, zaznaczając kolejnego osadnika albo rycerza. Wezmę rycerza, żebyśmy zdążyli zdobyć nasze punkty z karty zadania i od razu zdobywam dwa złota. Ale że nie ma kropki, to nie ma żadnych zasobów. Koniec tury, ale teraz odpalamy flagę. Wszystkie budynki z czerwoną flagą. Zdobywam trzy złota, jest jedna kropka, dwa, trzy i wybieram sobie zasób. Niech będzie to kilof, gdzie wydobędę drewno i zaznaczę sobie tutaj w tym żółtym budynku. No cóż, mamy tylko jeden budynek z czerwoną flagą. Zaznaczone, lecimy dalej, kolejna runda. Rzucamy kośćmi. Czwórka, szóstka, czwórka oraz jedynka. Dobra, dostajemy mieczyk. Na szczęście skontrowany przez naszego rycerza. Mamy drewienko, zaznaczam drewienko. W tym momencie z osadnika robię rycerza. Zaznaczam dwa złota, mamy kropkę, wybieramy kolejny zasób. Wybieram drogę, aby połączyć ją z żółtą flagą, którą wykorzystuję tutaj. I w tym momencie budynek jest gotowy i w każdym momencie, kiedy wybiorę osadnika tutaj na tym kole, zdobywam od razu dwóch. Zdecydowanie ułatwi nam to zadanie z rycerzami. Okej, teraz magazyn, mamy zaznaczonych dwóch osadników, zaznaczamy dwa pola.
Kolejne pole tutaj będzie diament. Jest to pole w kopalni. Dzięki temu dokopujemy się do prawdziwych skarbów. Ok, kolejna runda. Jesteśmy blisko czerwonej flagi. Dobrze byłoby teraz zdobyć jakiś budynek z czerwoną flagą. Nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy. Szóstka, czwórka, trójka oraz jedynka. No właśnie, znowu jedynka. Zaznaczamy mieczyk. No dobra, czy mam jakąś szansę na budynek z czerwoną flagą? Hmm, dość ciężkie zadanie, ale może zrobimy to w taki oto sposób, że wezmę osadnika, czyli mamy dwóch osadników dzięki temu budynkowi. No to robię od razu dwóch rycerzy. Zdobywam cztery złota, z czego jedno jest z kropką, czyli biorę kolejny zasób i będzie to droga, dzięki której zdobędę jasno-szarą flagę. Oczywiście pionek powinien być tutaj. Następnie biorę drewno i przechodzimy do fazy magazynów. Nie mam nic do zaznaczenia, także przechodzimy dalej. No i cóż, runda zmarnowana, nie zdobyłem tej czerwonej flagi. Czyli tak naprawdę mam do wykorzystania tylko ten jeden budynek. Straszna strata tury. Także zaznaczam trzy złota, jeden z kropką. No i teraz mogę sobie wybrać drewno, ale wybiorę po prostu drogę. Dzięki czemu połączę te dwa punkty, zdobywam drewno, które zaznaczam tutaj i mamy budynek. No troszeczkę za późno, ale przyda się później. Kolejna runda. Biała czwórka, czarna szóstka, zielona dwójka i czwórka żółta. Muszę pamiętać, żeby zrobić jeszcze to połączenie między żółtą a szarą flagą, dokończyć ten szary budynek, no i zrekrutować jeszcze dwóch rycerzy. To jest łatwe do osiągnięcia, bo jeszcze jest trochę tych rund przed nami. Dobra, polujemy teraz na kolejny szary budynek oraz na ten oto garnizon, aby za każdego rycerza zdobyć na koniec gry dwa punkty. No to biorę drewno, zaznaczamy, nie stwarza to żadnej reakcji łańcuchowej. Następnie ludzika, czyli mamy dwóch. Zaznaczam w tym miejscu i zaznaczam jednego rycerza, co da nam kolejny zasób i mamy złoto z kropką, czyli wybiorę sobie drogę do kolejnej flagi i już tylko tutaj potrzebujemy drewienko. Faza magazynów, patrzymy na żółty kolor, zaznaczam trzy punkty. W tym momencie zdobywamy diament. Z tego co wiem, to w tym momencie mogę sobie wybrać obojętnie jaki, nawet jak żadne pole nie przylega właśnie do tego diamentu. Ale widzicie, że nie idę za bardzo w kopalnię, a już jesteśmy ponad połowie gry, dlatego zaznaczę sobie po prostu ten na samym starcie. I kolejna tura, teraz musimy zdobyć drewno, taki jest przynajmniej plan.
Dwójka, aj, kolejny mieczyk. Coś mocno nas atakują, to była trójka. Kolejny miecz, o nie. Dobra, zaznaczamy dwa miecze. Na razie jest jeszcze dobrze. Fajnie, że mamy właśnie to zadanie, dzięki temu się bronię, ale rzuty są dosyć słabe. Czyli teraz tak naprawdę mamy tylko dwa miejsca do wyboru. Dro- dwa razy droga tak naprawdę. Dobra, połączę sobie te punkty. Zdobywamy kilof. Tym kilofem kopię tutaj to złoto. Zdobywamy cztery złota. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest z gwiazdką. Mogę wybrać zasób. Wybieram w tym momencie oczywiście drewno i mamy zrobiony budynek. Kolejny na czerwoną flagę. To była ta droga. Kolejnie mamy osadnika. Zaznaczenie kolejnego rycerza. Czy nam to coś dwa da? Dwa złota. Dobra, zaznaczam rycerza. Zdobywamy dwa złota. Dzięki temu już mamy to zadanie gotowe jako pierwsi. Zadanie C wykonane dziewięć punktów. Możemy tę kartę odwrócić, ale nic więcej nam się tutaj nie uruchamia. No i teraz czerwona flaga. I jedziemy. Możemy wybrać sobie, w jakiej kolejności chcemy. Mam trzy budynki gotowe, czyli tak naprawdę mogę wziąć, ok, trzy złota, raz, dwa, trzy i jeden zasób w pamięci, jedna droga i jeden kilof. Czyli tak, drogą łączę ten punkt. No i właśnie teraz jest mała zagwozdka. Czy to już się liczy jako połączona droga między tą flagą a tą, czy jednak przez zamek się nie liczy? Mi się zdaje, że się liczy. Ale to zostawię Michałowi do wyjaśnienia. Ja uznaję, że to jest jako połączona droga. Nigdzie nie jest przerwana. Czyli zdobywam dziewięć punktów za zadanie B. No ale dobra, przecież mamy też zrobione A. Kolejne dziewięć punktów. Wszystkie ciemnoszare budynki. Okej, wszystkie zadania są gotowe, nawet tego nie zauważyłem. I teraz się rozgadałem i co ja tutaj zaznaczyłem? Wykorzystałem drogę, to na pewno. Wykorzystałem złoto i został kilof. No to tym kilofem możemy tutaj połączyć, żeby mieć cztery punkty, ale też możemy kopać głębiej. A jest jeszcze parę tych rund, no to może sobie pokopię po prostu. Mm, tu zdobędziemy pięć punktów jak coś. No dobra, kopię tutaj niżej. I teraz magazyny. Trzy kropeczki, czyli zdobywamy osadnika i kolejne dwie kropki. I teraz mamy limit. Za każdym razem, gdy teraz będziemy robić żółty magazyn, będziemy zdobywać złoto. Warto też zacząć myśleć o polowaniu na te punkty, dlatego teraz zaznaczę sobie ciemnoszarego osadnika. Dobra, i kolejna tura, którą już tutaj zaznaczyłem wcześniej, przez przypadek. Dobra, czyli tak, piąteczka, trójka, piątka oraz dwójka. Nie ma żadnego miecza, to super. Dobra, jak będę kopał, to zdobędę drogę. Mógłbym sobie zaznaczyć ten albo ten obszar, Wtedy zdobędziemy dodatkową kropkę. To też jest dobre. Ale mamy tutaj jeszcze trzy opcje z czerwonymi flagami. I ten budynek jest fajny, ponieważ będziemy mogli zaznaczyć kropkę w każdym kolorze. Czyli to, co będzie nam brakować do zdobycia punktów, będziemy mogli zaznaczyć. I to jeszcze trzy razy. Także bardzo fajna sprawa, czyli potrzebuję dwa drewna. Dwa drewna. Teraz jak zdobyć te dwa drewna? Moglibyśmy to zdobyć dzięki zielonej drodze. Ok, czyli tak, jadę zieloną opcję, kopię, zdobywamy drogę, którą zaznaczę tutaj. Mamy dodatkowe drewno. Od razu zaznaczam. Kolejne drewno. Brakuje nam tylko jasno-szarej flagi, którą będę musiał zdobyć koniecznie w kolejnej turze. Ok, i zielony magazyn, nie zaznaczam żadnej kropki. Kolejna tura, zbliżamy się do końca. Trójka, jedynka, piątka oraz dwójka. No tak, wypadła jedynka, czyli mieczyk. Najbardziej potrzebuję teraz tych dwóch flag. To, aby móc wypełnić to zadanie, tej, aby mieć czerwoną flagę. No dobra, czyli tak naprawdę pójdę w czarną opcję. Droga. Połączę z jasno-szarą flagą. Ok, budynek jest zrobiony. Świetnie, zawsze jakiś plus. Teraz kilof. Mogę zdobyć drewno, które zaznaczę sobie w tym miejscu. No i czarny magazyn. Zaznaczam jedną dodatkową kropkę, dzięki której zdobywamy kilof, możemy dalej kopać. No to patrząc na to, co tutaj się dzieje, to będę miał większy wybór później jakiejś tam opcji zasobu potrzebnego. No i teraz runda z flagą. I czerwone budynki. No to teraz się będzie działo, uwaga. Najpierw zaznaczę sobie trzy złota i zdobywamy zasób, którym będzie droga. Poprowadzę ją tutaj. Dzięki temu mamy zrobiony ten garnizon. Dwa punkty za każdego rycerza. Fajnie byłoby ich jeszcze wymaksować. Co tutaj jeszcze mamy? Zrobimy kolejną drogę do tej flagi, również do garnizonu się przyda. Dzięki czemu za każdy rząd złota będziemy zdobywać trzy punkty, ale jeszcze potrzebne jest drewienko. Czyli tak, wykorzystałem złoto, wykorzystałem drogę, został kilof oraz zaznaczenie jakiejkolwiek opcji tutaj w magazynie. Zaznaczymy zielony, czyli został kilof, albo drewno, albo droga. Bierzemy drewno. Kolejny garnizon gotowy. Czyli teraz atakujemy maksymalnie na złoto, maksymalnie na rycerzy. Kolejna runda. Dobra, co my tutaj mamy? Szóstka biała, dwójka żółta, piątka zielona i trójka czarna.
Co najbardziej w tym momencie potrzebuję? Potrzebuję ludzi. Potrzebuję ludzi. Czy mam gdzieś do wyboru? Są. Jako biali. I niech będzie. Biorę go. W tym momencie zaznaczę zielonego osadnika i jednego rycerza. Zdobywamy dwa złota. To by było na tyle. Kolejna jest droga. Kolejna jest droga, czy jakaś flaga. Dobra, zrobimy tak, że połączę te drogi. Dzięki temu możemy wykorzystać jedną kropkę, którą dam tutaj. Magazyn, nie zaznaczam żadnej kropki. I teraz czerwona flaga. Jakikolwiek kolor, żeby zdobyć chociaż jakieś punkty. Zaznaczę tutaj jasno-szary, czyli ta już jest gotowa. Teraz droga. Kolejne połączenie. Również zaznaczam jasno-szary, już mamy tutaj dziewięć punktów jak coś. Kilof. Bierzemy drogę. Pozwoli nam to zdobyć jasno-szarą flagę oraz trzy złota. Zdobywamy zasób, którym w tym wypadku będzie drewno. I mamy do wykorzystania dwie kropki w magazynie. Ok. Brakuje nam zielonych i ciemnoszarych. Zaznaczamy, że zrobione. Została ostatnia runda i czerwone flagi. Ostatnia runda. Co nam tutaj przyniesie los? Czwóreczka. Również czwórka. Aj, mieczyk, mieczyk. I szóstka. Dobra, zaznaczamy oczywiście od razu mieczyk. I teraz tak, ja chcę jak najwięcej ludzi. Mamy opcję do wyboru. No i tak też zrobię. Ok, czyli mamy dwa ludziki. Zaznaczam rycerza, żeby zdobyć złoto. Zaznaczę również zielonego pracownika. Przechodzimy na drogę. Zaznaczę T. Dzięki temu kolejną kropkę mogę zaznaczyć. No właśnie, i to jest problem w tym arkuszu, że tutaj nie są akurat pozaznaczane te kropki. I teraz pytanie, czy ja wcześniej nie powinienem tego zaznaczać. Dobra, nieważne. Tej drogi chyba nie wykorzystałem. No i to są właśnie te problemy, kiedy mamy arkusz, który jest prototypem. Połączę tę drogę z kilofem. Mamy kilof. Wykopię teraz tutaj, abyśmy zdobyli za ten rząd cztery punkty. Akcja magazynu. Akurat tutaj zero zaznaczonych. I ostatnia czerwona flaga i ostateczne punktowanie. Dobra, żeby zdobyć jak najwięcej punktów, wykorzystam najpierw trzy złota. Czyli mamy jeden zasób. Ten jeden zasób będzie osadnikiem, który jest rycerzem. Zdobywamy trzy kolejne złota i kolejny zasób, który będzie również rycerzem. Kolejne trzy złota i kolejny zasób, który wykorzystam jako drewno. Aj, dobra, nie, wybaczcie, tego nie ma. Który wykorzystam po prostu jako droga. I zdobywamy kilof. Tutaj to kolejne drewno nam nic nie da w zupełności. Aj, tutaj nic już nie mogę zaznaczyć, żeby dało jakiekolwiek punkty, chociaż mamy jeszcze drugi kilof, czyli byłyby dwa kilofy.
Też nie da, bo tu nie mamy tego diamentu. Tutaj mogę sobie cztery punkty zdobyć. Ok, czyli kopię tutaj i kopię tutaj. Wykorzystałem już te akcje, wykorzystałem te akcje. Wiecie co, zamiast tutaj kopać, tego nie ma. I zamiast tych czterech punktów, nawet by nie było tych czterech punktów, ponieważ tu chodzi o tę kolumnę, a nie o tę, czyli zamiast tego, wybaczcie tę pomyłkę, wybieram drogę, którą łączę tutaj. I mam drewienko. Tutaj z tym drewnem i tak już nic nie zrobię. To po prostu powiedzmy, że zaznaczę je tutaj. Następnie przechodzimy do drogi. Mam drogę. Zaznaczam jeden punkt w magazynie. No i znowu wracamy do tego miejsca. Aj, mogłem po prostu to pomijać, nie zaznaczać tych punktów tak jak było w pierwowzorze. Niepotrzebnie to po prostu robiłem teraz, no ale okej. Zaznaczę ten punkt, bo tu nie ma i tak żadnych punktów pod tym. Pewnie to już jest jako niewykorzystane w tym momencie. No i zaznaczam byle jaki punkt i tak to już mi nic nie da. No, końcówka troszeczkę nie wyszła, ale co poradzić. Dobra, czas na podliczenie punktów. Zaczynam od garnizonów. Tutaj zero. Następnie trzy punkty za każdy rząd wypełnionego złota. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli piętnaście punktów. Dwa punkty za każdego rycerza. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czyli plus dwadzieścia cztery, czyli piętnaście, dwadzieścia cztery i tego nie mamy, czyli zero. dziewięć punktów za każde zadanie. Teraz sprawdzamy kopalnię. cztery punkty plus pięć i to wszystko, czyli łącznie dziewięć. dziewięć za kopalnię, za magazyn, no niestety to namieszało, także od razu was przepraszam, bo też mi to troszeczkę popsuło rozgrywkę, mogłem po prostu to ignorować i po prostu jakbym doszedł do tego punktu, od razu zdobywam ten zasób, a jak już wspomniałem, w kolejnej wersji już są to pola, które zaznaczasz i pewnie też są te punkty poprzesuwane, także pewnie bym tutaj zdobył więcej punktów, ale no powiedzmy, że to się nie liczy, czyli tylko dziewięć. No cóż, trudno, dziewięć. I ostatnie minusowe za rycerzy, w sensie za mieczyki. Nie mam nic. Mój ostateczny wynik to tylko osiemdziesiąt cztery punkty, bardzo słabo, ale to wszystko przez ten magazyn. No cóż, bywa i tak. Jak widzicie, w tej grze można tworzyć naprawdę niezłe reakcje łańcuchowe, które no niestety w tej rozgrywce tak naprawdę to mi nie wyszły, ale dzięki temu możemy wykręcać naprawdę niezłe wyniki. Karty zadań podzielone są na A, B i C, jak i losowość na kartach wprowadza całkiem niezłą regrywalność. Ciekawe, czy autorzy mają w planach kolejne plany miast. Myślę, że pięć euro to uczciwa cena, a zbieranie zasobów i tworzenie kombosów zawsze jest satysfakcjonujące. Tyle ode mnie, jeszcze raz wybaczcie mi za zamieszanie z tym magazynem. Niepotrzebnie brałem pod uwagę inną wersję arkusza. Trzymajcie się i do następnego.